Październik w szkołach podstawowych w Chmielniku i Piotrkowicach upłynął pod znakiem ślubowania klas pierwszych. W tym roku w szeregi społeczności szkolnej wstąpiło łącznie stu trzynastu pierwszoklasistów. dziesiątego października ślubowali pierwszoklasiści w szkole podstawowej imienia Stefana Żeromskiego. W poczet nowych uczniów przyjęto dziewięćdziesięcioro troje dzieci.
Dbać o dobre imię klasy i szkoły.
Po dzisiejszym ślubowaniu jestem bardzo dumna ze swoich uczniów. Mieliśmy bardzo krótki czas na opanowanie tekstów i dzieci spisały się po prostu na szóstkę.
Pierwszaki pięknie zaprezentowały swoje umiejętności artystyczne, za co otrzymały gromkie brawa od swoich kolegów ze starszych klas, rodziców, nauczycieli i zaproszonych gości.
Było po prostu fantastycznie. Dzieciaki, praca nauczycieli, pedagogów w tym była bardzo duża. Uroczystość była piękna, wzruszająca i pełna emocji i wspomnień też dla nas, rodziców.
Aktu pasowania dokonali burmistrz Chmielnika Paweł Wójcik, sekretarz gminy Andrzej Łopaciński, przewodnicząca Rady Miejskiej Anita Jabłońska oraz dyrektorki szkoły Justyna Zamojska i Anna Olesińska.
To piękny dzień, on będzie jednym z najpiękniejszych w waszym życiu, także w tym życiu szkolnym. Serdecznie rodzicom gratuluję tak wspaniałych pociech.
Było fajnie, dostaliśmy dyplomy i kredki. Jestem bardzo zadowolony z, z tej uro- uroczystości, bardzo jestem zadowolony.
Wydarzeniu wyjątkowego charakteru nadało wspomnienie o patronie szkoły Stefanie Żeromskim, którego setna rocznica śmierci przypada dwudziestego listopada tego roku. Uczniowie klasy trzeciej B przygotowali z tej okazji humorystyczny montaż słowno-muzyczny o życiu pisarza.
Ojczyzną i za ukochaną, z którą po powrocie wziął ślub. A jak ona się nazywała? Ta ojczyzna? No przecież Polska!
Jako dyrektor czuję się bardzo dumna, patrząc na, na dzieci, jak są pięknie przygotowane, patrząc na wychowawców, bo to jest ich ciężka praca, ale w ogóle na całą społeczność szkolną, bo to jest praca wszystkich nauczycieli. No i przede wszystkim współpraca z rodzicami, bo tutaj bez rodziców nie byłoby tej uroczystości. Ogromne zaangażowanie rodziców pierwszaków, którzy pomogli nam przygotować tę uroczystość.
W szkole podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Piotrkowicach świętowano dwudziestego trzeciego października. Tu ślubowanie złożyło dwadzieścioro dzieci.
Ślubujecie być pilnymi i wzorowymi uczniami? Czy ślubujecie być dobrymi kolegami i koleżankami?
To jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu każdego pierwszoklasisty. Uroczystość symbolicznie wprowadza dzieci w świat wiedzy, szkolnych obowiązków, wartości i tradycji. Od tego momentu rozpoczyna się dla nich nowy etap współpracy, odpowiedzialności oraz zawierania pierwszych, często trwałych przyjaźni.
Ale bardzo ważnym elementem tej szkoły jest przyjaźń. I pamiętajcie o tym, żeby przez cały ten okres swojej szkoły pomagać sobie wzajemnie i żebyście się szanowali, przyjaźnili, uśmiechali.
Jestem pierwszoklasistką. Mam nową koleżankę w mojej klasie, Lilianę. Lubię się bawić w berka na przerwach i lubię też się bawić z Gabrysią, moją kolejną koleżanką.
Uważam, że dzisiejsza uroczystość była taka bardzo zacna, godna. Dzieci zaprezentowały się według mnie bardzo ładnie. Dużo pracy to wymagało, dużo przygotowań, ale myślę, że efekt był widoczny.
Obydwa wydarzenia były pełne emocji, radości i wzruszeń. Nie brakowało wspólnych pamiątkowych fotografii. Nowym uczniom życzymy wielu sukcesów, wytrwałości oraz codziennej radości ze zdobywania wiedzy.